A mówiłam. A mówiłam, że do opieki nad chorym to trzeba kogoś, kto się do tego nadaje.
Daj spokój.
Renata ma rację. Ojciec mało się nie udusił. To jest niedopuszczalne.
Ale tyle razy mówiłam. Tylko że mnie nikt nie słucha w tym domu. Żeby brać ciężko chorego, to trzeba być przygotowanym, a nie...
To był przypadek.
Nie ma wystarczających kwalifikacji do tego, żeby opiekować się Kazimierzem.
Tak, to prawda. Nie nadaje się. Wyobrażałam sobie, że będę najlepszą opiekunką dla Kazimierza, ale niestety jestem już za stara.
Uspokój się, Małgosiu.
Jezus Maria, przecież mogłam go zabić.
Najważniejsze, że wszystko dobrze się skończyło.
Skończyło? Ty się lepiej zastanów, kto teraz będzie siedział przy ojcu.
Myślę, że Małgorzata może.
Nie, Ewuniu, wybacz mi, ale po tym wszystkim, co się stało, ja nie mogę już zajmować się Kazimierzem. Mogę do niego przychodzić, ale nie będę dawać mu proszków.
W takim razie ciekawe, kto będzie teraz przy nim siedział. Będziesz musiała zwolnić się z pracy.
Niekoniecznie.
Co masz na myśli?
Znam pewną pielęgniarkę. Prowadziłem kiedyś sprawę jej męża.
A co to za osoba? Przecież wiesz, że teraz o dobrą pielęgniarkę nie jest łatwo.
No, myślę, że się nada. Zaraz do niej zadzwonię. Jeżeli tylko będzie wolna, to myślę, że się zgodzi.
Bogdan?
Tak?
Dziękuję.
Nie przesadzaj.
Nie przesadzam. Uratowałeś ojcu życie.
Ewo, masz jakieś zajęcia dzisiaj?
Tak?
Jeszcze?
Nie, nie. Byłam umówiona z Adamem, ale...
Idź, idź. Nie siedź w domu, ja chętnie, chętnie z nim zostanę. Mam nadzieję, że już nic nie zbroję.
Oj, Małgorzata, o czym ty mówisz? Przecież to nie jest twoja wina.
Słucham? Adam? Wszystko jest w porządku, tak. Były problemy z lekami, ale jest dobrze. No to podjedź do mnie. Dobrze? No, to pa. A dlaczego akurat tutaj chciałeś się ze mną spotkać?
Dlatego, że kiedyś nam się to nie udało.
A, jesteś uparciuch. To twoja sprawka.
Oczywiście. Ja lubię doprowadzać do końca to, co sobie zaplanowałem. Proszę bardzo.
Ale tu chodzą ludzie.
Spokojnie. Tutaj nikt nie przyjdzie, mamy wolną godzinę.
No jak to załatwiłeś?
Powiedzmy, że jestem czarodziejem.
A serio?
Zapłaciłem portierowi.
Jesteś stuknięty.
<laughs> Tak. Ale kochasz mnie? Zaskoczyłem cię?
Trochę. Tyle znam cię czasu i ciągle mnie zaskakujesz. Wiesz, nikt nigdy nie przygotował mi takiej niespodzianki.
Nikt nigdy cię tak nie docenia jak ja. Oni byli albo ślepi, albo głupi.
To, co zrobiłeś, jest cudowne. To jest najpiękniejszy prezent, jaki kiedykolwiek można byłoby mi ofiarować.
To dopiero początek.
Co się dzieje, Moniczko? O, no, <laughs> nie płacz. Przecież nic się nie stało. No, przecież to zwykły kieliszek.
Wiem, nie o to chodzi. Po prostu, wie pan, ja mam jutro urodziny. Nikt o tym nie pamięta.
Adam na pewno wie.
Nie sądzę. Przecież mnie wyrzucił.
Przecież ja nie mówię, żeby on się ze mną żenił, skoro nie chce. Do tego nie można zmusić, ale żeby tak po prostu złożył mi życzenia. No przecież byliśmy parą. Ja w tym mieście nikogo nie mam.
Porozmawiam z nim. To i nie płacz, nie płacz, moje dziecko, bo mi się serce kraje.
Dobrze, panie Karolu. Pan jest taki dobry.
W naszej rodzinie zawsze okazywano szacunek kobietom. I nikt tego nie zmieni, ani Adam, ani nikt inny.
Wiesz, wuj Karol powiedział mi, że to musi być takie uroczyste, z pompą.
Hmm?
Co mi tam wszystkie zwyczaje świata. Przecież ty jesteś całkowicie nadzwyczajna.
Co ty znowu wymyśliłeś?
Proszę. To dowód mojej miłości. Nie wiem, czy są to zaręczyny, czy też nie, ale jeżeli chcesz, to możemy to kiedyś jeszcze później powtórzyć. Ja mógłbym się z tobą zaręczać kilka razy dziennie.
Jest piękne, ale...
Ale co?
Ale ty nie możesz zaręczać się z mężatką.
A może to potraktujmy to jak chcemy. Wcale to nie muszą być takie prawdziwe zaręczyny. Możemy to traktować jako półzaręczyny. Przecież chyba nie będziesz żoną Bogdana do końca życia.
Nie będę.
Ten pierścionek dostała moja matka na zaręczyny. Wuj Karol powiedział mi, żebym go dał wybrance mego serca. Monice dałem zupełnie inny pierścionek. Ten jest dla tej jednej. Jedynej.
Dziękuję.
Dla ciebie.
Dziękuję.
To znaczy, że zgadzasz się?
Na co?
Na to, żeby zostać moją... No, potraktujmy to jako symbol mojej miłości, nie zważając na wszystkie tradycje i obyczaje.
Czy się zgadzam? Ja mam dzieci, dom.
Mamo, zapomniałem zrobić rysunek do szkoły.
No i Piotrusiu, Piotrusiu, o czym ty myślisz?
No, zapomniałem.
Hmm? Żeby mieć sklerozę w tym wieku? No to bierz się do rysowania, może jeszcze zdążysz.
Dzień dobry pani. Proszę. Nazywam się Agata Sobczak, jestem pielęgniarką. Dzień dobry. Wczoraj dzwonił do mnie mecenas Werner. Mam się tu podobno opiekować obłożnie. Dzień dobry pani. Obłożnie chorym, tylko nie wiem, czy dobrze trafiłam. Wie pani, jak oni teraz oznaczają te ulice. Kiedyś to było nie do pomyślenia.
Tak, tak, to mój mąż dzwonił do pani.
To pani jest żoną mecenasa Wernera?
Tak.
O. Dzień dobry, kawalerze.
Dzień dobry.
To naprawdę wspaniały człowiek, a jaki wybitny fachowiec, proszę pani. No ja naprawdę nie znam lepszego adwokata. A jeśli chodzi o te sprawy, to muszę pani powiedzieć, że nie jedno mogłabym pani powiedzieć. Co ja przeszłam, ile się musiałam po tych sądach nawłóczyć.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie Karolu. Proszę spocząć.
Dziękuję bardzo. Poszukuję siostrzeńca.
Wyszedł na chwilę. Za moment powinien wrócić. Może mogę w czymś pomóc?
Nie, nie, dziękuję bardzo. Chciałbym porozmawiać z Adasiem.
Wuj Karol? A co się stało?
Nie, nic się nie stało. Chciałbym ci zadać kilka pytań.
Proszę, mów.
Czy ty wiesz, że dzisiaj są urodziny Moniki?
Nie, nie wiedziałem o tym.
To bardzo niedobrze. Ta dziewczyna cierpi przez ciebie.
Ale już mówiłem, że nie kocham Moniki. No nie mogę przecież...
Ale Adaśku, nikt nie chce, żebyś się z nią żenił. Dzisiaj są jej urodziny. Powinieneś złożyć jej życzenia. Ona jest tutaj samotna w Warszawie, nikogo nie ma. Czy ty chcesz, żebyśmy my z ciotką byli z nią przez cały dzień sami?
No nie, nie chcę.
No to zachowuj się jak prawdziwy mężczyzna. I nie udawaj obrażonej primadonny, no.
No dobrze, masz rację. Przyjdę na te jej urodziny. Możesz jej to powiedzieć.
No.
O, jakie dobre.
Wiktor ma znajomą firmę cukierniczą.
Wiktor? No co tam u niego?
No co ma być? Łazi za mną jak napalony kocur. Odczepić się nie można.
To się przypadkiem nie odczepiaj,
Czemu?
bo on się może jeszcze przydać.
Pracę mi już załatwił.
O, przestań, że nie chodziło ci o pracę. Jak Adam zobaczy, że rzuciłaś Wiktora, o tak, po prostu. To zacznie mu współczuć, przecież to jego przyjaciel. Jak go potem przekonasz do siebie?
Chyba masz rację.
Ja mam zawsze rację.
Adam? Myślałam, że nie przyjdziesz.
Myliłaś się. Życzę ci wszystkiego najlepszego. Z całego serca.
Dziękuję.
Proszę, a to dla ciebie prezent.
Słodki jesteś.
O! Widzę, że jak zwykle ciocia Melania przyszła samą siebie. Cześć, kochanie. Dzień dobry, wujku. No ale jak tak dalej z tymi smakołykami, no to ja niedługo się nie zmieszczę w swoje ubrania.
To nie tylko moja zasługa. Prawie we wszystkim pomaga mi Monika.
Wykonywałam tylko polecenia.
Ale za to jak sumienia w życiu nie widziałem, żeby ktoś tak gorliwie pomagał.
Zobaczcie, jaka piękna.
Mam nadzieję, że dobrze wybrałem.
Dobrze? Cudownie. To prawdziwa skóra z krokodyla?
No wiesz, sądząc po cenie, chyba tak.
<laughs> Rzeczywiście piękna.
No to co? Nie przedłużajmy.
Jestem twoja.
Musimy to jakoś uczcić. To cudowne. Kochać się w kimś i wiedzieć, że ten ktoś odwzajemnia to uczucie. Ja ciebie kocham.
Kocham cię.
I, kochani, zdrowie naszej uroczej jubilatki. No, wstajemy, wstajemy. 100 lat.
Kamila pęknie z zazdrości.
Jak na moje oko to sytuacja wcale nie wygląda źle.
Tak myślisz?
No pewnie. Moniczka spławiona.
No, ona się z tym jeszcze nie pogodziła.
No ona to się może nie godzić. Ona jest pikuś. Ja nie wiem, na co ona liczy.
No a Ewa?
Ewa. Ewa, widzisz. Zabierz to. Ewa. Ewa to jest poważniejsza konkurencja. W każdym razie tak. Ona ma dzieci. Bogdan wrócił.
No i co z tego? Przecież ona go nie chce. Nawet nie wpuściła go do pokoju.
Ale i tak czuję, że coś z tego wyniknie. Ona już nie jest panienką. W jej wieku miewa się problemy. Zaręczam ci, że z nią też tak będzie wcześniej czy później. Wspomnisz moje słowa.
No. O, ładne.
No dość udane, ale ja uważam, że prace Wernera są o wiele bardziej interesujące.
<laughs> Tak, masz rację, ale ja mówię o twoim pierścionku.
Zauważyłeś?
Jestem uważnym obserwatorem.
Ale to nie jest nowy pierścionek.
No wiem, widzę, teraz już się takich nie robi.
Dostałam go od Adama.
Od Adama. I on ci go dał od tak?
No, to takie...
Zaręczyny? No, przecież jesteś mężatką.
Nie wiem. Ale to taki gest. Wiesz, poza tym może chcieliśmy sobie coś udowodnić, obiecać.
Na razie owiń sobie Wiktora wokół palca, a potem zobaczymy.
Cześć.
No, impreza się przedłużyła.
Daj spokój. Zupełnie nie wiem, jak mogłem wytrzymać z Moniką tak długo. Teraz wydaje mi się nie do zniesienia.
A ty wiesz co? Ja wiem, że to nie moja broszka, ale jest coś, co mi nie daje spokoju. Słuchaj, ja kiedyś rozmawiałem z Moniką o horoskopach. Takich tam wiesz. I mnie się wydaje, że ona wtedy mówiła, że jest spod znaku bliźniąt.
Co mnie to wszystko?
A to, stary, że teraz za cholerę nie jest czerwiec. Powiem więcej, ona kiedyś składała takie podanie na początku. Ja sprawdziłem w komputerze i zgadza się. Miałem rację, ona urodziła się 3 czerwca.
Sugerujesz, że oszukuję?
Tak.
Ale co mnie to wszystko obchodzi? Złożyłem jej życzenia, dałem jej prezent. Nikt o to nie może mieć do mnie pretensji. Najważniejsze, że mam to już z głowy.
Przepraszam, nie rozumiem. Ja w ogóle nie rozumiem postępowania twojego narzeczonego.
O, tu nie ma nic do rozumienia.
A ja myślę, że jest. A to wszystko, co on robi, to jest jakaś jedna wielka farsa.
To nie on robi, tylko my robimy. I to nie jest dla nas żadna farsa.
A w ogóle, co cię ugryzło?
Nic. Przepraszam, mam jakiś zły dzień.
Ja doskonale wiem, że ja jestem mężatką, ale to tylko na razie.
Zamierzasz się rozwieść?
Mam taki zamiar.
W takim razie mam nadzieję, że ci się uda i że wreszcie będziesz szczęśliwa.
I nie będziesz się na mnie gniewać, że jestem taka głupia.
O, jesteś już, kawalerze, świetnie. Posiedzisz trochę przy dziadziusiu? Ja w tym czasie pójdę i rozprostuję kości. Tyle czasu już tu siedzę. Porozmawiam sobie z twoją babcią.
To nie jest moja babcia. To żona mojego dziadka.
Jesteś jeszcze młody. To nie wiesz, jak się człowiekowi czasem kości zastaną. Ale to nie tylko starych dopada. Moja kuzynka ze strony ojca ma syna, niewiele starszy od ciebie, ja wiem. Może ze 2 lata. A już wyobraź sobie, cierpi na reumatyzm. A to wszystko przez to, że oni na te żaglówki jeżdżą. Tyle razy mi mówiłam, żeby nie jeździli na żaglówki, a oni jeżdżą. Niektórzy to naprawdę nie potrafią dzieci wychować.
Dobrze, posiedzę tu z dziadkiem. Może pan już iść.
<laughs> Dobrze, bardzo dobrze. A, gdyby coś się działo, to przyjdź, pamiętaj. Będę sobie razem z twoją babcią. Może sobie kawkę wypijemy? Chociaż ona biedaczka chyba nie może. Bardzo grzeczny z ciebie kawaler.
Wiesz co? Skoro sprawy mają taki obrót, to powinniśmy to uczcić.
Skąd to masz?
A! Jednym z moich klientów był pewien Francuz. Zrobiliśmy niezły interes i podarował mi kilka butelek dobrego wina. Niezły rocznik. Jeszcze raz cię przepraszam. Wypijemy za twoje szczęście.
Ale ja się nie gniewam.
O Jezu, dziadku, jak ty to z nią wytrzymujesz? Wiesz, dziadku, w szkole rysowaliśmy, kto kim chciałby zostać, jak będzie dorosły. Ja rysowałem dopiero dzisiaj rano, bo wczoraj trochę zapomniałem. Ale pani i tak mnie pochwaliła. Narysowałem samolot, bo w przyszłości chciałbym zostać pilotem odrzutowca. Fajny? Szkoda, że nie możesz mówić i nie pogadamy sobie. Dziadku! Postawiłeś mi piątkę, to znaczy, że możesz pisać?